We need to rise up.
Cześć moi drodzy, Wiedźmin: Rodowód krwi. Muszę przyznać, że dawno nie widziałem tak złego serialu. To nie jest tak, że tego typu produkcje nie powstają, tylko raczej staram się tak cenić mój czas wolny, żeby jednak poświęcać go na oglądanie przynajmniej średnich produkcji. Jednak Wiedźmina obejrzałem, nie kryję się z tym, dlatego że jest to Wiedźmin. Ja Wiedźmina bardzo lubię, zarówno gry, jak i książki, miło go wspominam, ma swoje ciepłe miejsce w moim serduszku i zawsze produkcję związaną z Wiedźminem będę oglądał. I słuchajcie, tu jest bardzo źle. I, i nawet nie jestem w stanie wskazać jednego elementu tego serialu, który byłby na wysokim poziomie. Nie wiem, może szerokie ujęcia z powietrza pięknych lokacji. Okej, kilka takich jest, ale <laughs> poza tym, no słuchajcie, historia tego serialu można ją streścić w jednym, dwóch zdaniach. Mamy ekipę, kilka różnych wojowników, różnych ras, różnego pochodzenia, których łączy jeden cel. Muszą pokonać złą cesarzową, wspieraną przez złego maga, który to ma na swoich usługach złą bestię. E, wszelkie niesnaski, które tam e, były między naszymi bohaterami, zanikają w obliczu wspólnego celu. Ruszają, aby pokonać zło. I to jest wszystko. Jeśli brzmi to trochę jak przygoda stworzona przez początkującego mistrza gry w grze fabularnej, to całkiem słusznie, bo wiele razy oglądając ten serial miałem trochę wrażenie, że oglądam właśnie ekranizację takiej średnich lotów przygody fabularnej stworzonej przez jakiegoś mistrza gry w świecie, nie wiem, w Warhammera grając, czy w jakieś kryształy czasu. Pozdrawiam osoby, które kojarzą ten system polski kryształy czasu. Za dzieciaka trochę w niego grałem, ale dobra, nie, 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 nie schodźmy na, na, na jakieś dywagacje. I rany, to jest tak złe. Słuchajcie, serial ma cztery odcinki. I w obrębie tych czterech odcinków udaje mu się widza zanudzić. Z drugiej strony te cztery odcinki kompletnie nie wystarczają, żeby stworzyć jakiekolwiek realistyczne, prawdziwe relacje między tymi bohaterami. Bo jakby z grubsza okej, podstawa tego jest całkiem... Można tutaj coś wydobyć, tak? Mamy bohaterów, którzy są różni, którzy pochodzą właśnie z różnych ras, mają różną przeszłość, często ta przeszłość się przecina, koliduje yy, i... i mamy tutaj pole do popisu, żeby nawiązać jakieś interesujące relacje między tymi bohaterami. Ten serial kompletnie tego nie robi. Jakiekolwiek sceny między tymi bohaterami zdają się kompletnie nie mieć sensu i kompletnie nie akcentować rzeczy, które są istotne. Idealnym obrazem tego, o czym mówię, będzie relacja między panią Bart z Kowronkiem, ona tak się chyba tutaj nazywa, a y, członkiem klanu psa, którzy na początku się nienawidzą, a potem dochodzi do bardzo zażyłej relacji między nimi, miłości, na której to oparty jest cały finał, tak emocjonalnie. Ta miłość, relacja między nimi zaczyna wybrzmiewać i ona tam jest na szali, dzieją się różne rzeczy, które, które, na, na których widzowi powinno zależeć. Problem jest taki, że my kompletnie nie jesteśmy w stanie uwierzyć w tą relację. Ona jest zbudowana na trzech, czterech wymianach zdań i automatycznie z nienawiści przechodzimy do miłości. To jest po prostu, to jest, ja nie wiem, jakby pisał to jakiś totalny amator. Mamy scenę, w której oni się nie lubią, nienawidzą, docinają sobie i nagle mija dosłownie, nie wiem, pół odcinka i nagle mamy między nimi miłość. Ja, ja nawet nie jestem w stanie ogarnąć, jak została ta relacja zbudowana. A jest to najważniejsza relacja między bohaterami, która prowadzi emocjonalnie ten serial, osadza go. I tak naprawdę ona jest na szali właśnie samego zakończenia postawiona jako coś, na czym nam powinno zależeć, co, na, nad czym powinien bazować nasz szok później, czy nasz smutek wywołany na widzu. I to w ogóle nie działa, przez to, że nie jesteśmy w stanie w tą relację kompletnie uwierzyć. Ona nie jest realna, ona jest, to, to najmniej jakby roboty ze sobą rozmawiały. To jest strasznie słabe. I tak są zbudowane absolutnie wszystkie relacje między tymi bohaterami. Te cztery odcinki w ogóle nie wystarczyły, żeby ich poznać, żeby ich polubić. My nie lubimy tych bohaterów. To są jakieś tam kukiełki, które latają po ekranie i kompletnie nie czujemy do nich nic. Absolutnie nic. Ja nie związałem się z żadnym z bohaterów tego serialu, nie poznałem żadnego bohatera z tego serialu, poza kilkoma zdawkowymi informacjami o tym, kim są i jaka jest ich przeszłość. Ten serial to jest, są puste zdania wymieszane ze słabymi scenami walki i tylko tyle. Co więcej, sceny akcji, nawet po, powiedzmy, okej, mamy serial, który jest zwykłym akcyjniakiem, chociaż pooglądamy interesujące e, sceny walki. Tutaj również ich nie ma. Większość tych scen jest bardzo prosto nakręconych, bardzo prosto zmontowanych. Jeśli macie przed oczami typową scenę walki na miecze, to zapewne właśnie ta typowa scena walki na miecze pojawi się w tym serialu. Nie ma tutaj absolutnie nic z punktu widzenia samej akcji, samej walki, co mogłoby zrobić na nas jakiekolwiek wrażenie. Więc nawet powiedzmy, że jeśli odrzemy ten serial z jakiejkolwiek historii, z relacji między bohaterami, okej, nie każdy film czy serial musi stać relacjami między bohaterami, ale nawet tej akcji tutaj nie ma. Znaczy ona jest, ale jest bardzo słaba, a właściwie może te sceny walki nie są słabe, w sensie nie są źle zmontowane i źle poprowadzone, ale są niesamowicie zwyczajne, standardowe, totalna klisza. Co więcej, serial stara się być śmieszny. Niestety nie do końca mu to wychodzi. Humor tutaj zaprezentowany, może słowo rynsztokowy jest zbyt radykalne, chociaż czasami miałem wrażenie, że jest to taki humor, który, nie wiem, strzeliłby jakiś tam gimnazjalista, nie uwłaczając w ogóle gimnazjalistom, bo ja myślę, że nawet w tym wieku można wymyślić o wiele bardziej wyrafinowane żarty, o wiele bardziej śmieszne. Ten humor, który tu był prezentowany, pasował do jakiegoś filmu typu American Pie, chociaż nawet w American Pie jest on, mimo że bardzo Prosty, to i tak wydaje mi się, że nawet bardziej wysublimowany niż tutaj. Więc jakiekolwiek humorystyczne próby poprowadzenia tej, ty, tych rozmów, tych dialogów, tych, tych relacji również spełzają na niczym. Może kilka jest takich tekstów, które nawet siadły w wykonaniu pani Krasnolud, Krasnoludzicy, która tutaj również występuje i okej, ona może ma kilka takich scenek z nią związanych, które są w miarę śmieszne, ale szczerze, ja mam wrażenie, że w filmach i serialach to, co można najprościej zrealizować, to tak zwanego śmiesznego krasnoluda. Krasnoludy mają takie, wiecie, rubaszne poczucie humoru, one same w sobie są śmieszne w swojej kreacji, tutaj wiele nie trzeba się wysilić i z reguły zauważyłem, że w te seriale fantasy czy filmy fantasy, co robią dobrze, to z reguły udaje im się stworzyć w miarę spoko wizerunek krasnoluda, śmiesznego krasnoluda. No tutaj wiecie, no nie trzeba, nie trzeba się bardzo wysilać. Tutaj również powiedzmy, że się to miejscami udaje, ale całościowo prowadzenie tak zwanego humoru w tym serialu leży i gryzie piach. Wizualnie również serial stoi na bardzo klasycznym poziomie, wręcz byłbym przysiągł, że są tutaj błędy oświetleniowe, w sensie, że scena jest ogrywana na przykład w szerokich planach, potem mamy przecięcie na zbliżenie i zmienia się światło na twarzach naszych bohaterów. Zakulisowo wam powiem, że często się robi tak w filmach, że szerokie plany ogrywa się w troszkę innym rozstawieniu oświetlenia niż zbliżenia. Przede wszystkim dlatego, że inaczej to światło gra, inaczej możemy sobie lampy rozstawić i wiecie, zdarza się, że zmienia się ustawienie świateł w kontekście ustawienia kamery, czyli mimo, że mamy scenę na przykład kręconą przy jednym stole, to zbliżenia będą kręcone z innym ustawieniem lamp fizycznie niż szerokie plany. Ale zawsze się to robi z poszanowaniem zgodności ciągłości oświetlenia, czyli to, że my przestawimy te lampy, nie może spowodować, że nagle oświetlenie będzie zupełnie inne w szerokim planie, a zupełnie inne na zbliżeniu. A tutaj zauważyłem, że to się zdarza, że szeroki plan jest trochę inaczej świecony niż zbliżenie. Ja myślę, że wiele osób, wielu z was tego pewnie nawet nie zauważy, to jest moje takie skrzywienie, ale to też pokazuje, wiecie, no... Jak, jak to było realizowane, że nawet nie ma tutaj poszanowania ciągłości oświetlenia. Nie w każdej scenie, ja tutaj nie będę się wyzłośliwiał, ale to się zdarzało na tyle mocno, że to zauważyłem. Poza tym C G I. Słuchajcie, dawno nie widziałem tak słabego C G I w serialu. Może jest to związane z tym właśnie, co mówiłem na początku, że z, z, z reguły nie oglądam słabych seriali, ale ono wyglądało strasznie. To mi przypominało trochę czasy, jak się nawet sam bawiłem After Effectsem, kręciłem sobie postacie na green screenie i potem wycinałem postać i wklejałem jakieś kiczowate tełko. Wygląda to tu tragicznie, bardzo, bardzo źle, wręcz amatorsko. I mnie to trochę zastanawia, no bo jeśli nie mamy budżetów na zrealizowanie dobrego C G I, a przynajmniej chociaż średniego C G I w serialu fantasy, no to może się za niego nie bierzmy? W sensie, Fantasy to jest magia, to jest jednak praca komputerów tutaj musi być włożona jakaś, mamy nie, niestworzone wydarzenia fantastyczne, dzieje się tutaj, tak? Jakieś portale, przechodzenie do różnych wymiarów, bestie, nie wiem, puszczanie kuli ognia, piorunów i tak dalej, no kurczę, fantasy, tak? Nic oryginalnego, ale to musi być jakoś zrobione, a tutaj to C G I stoi na mega niskim poziomie, więc po co w ogóle się za to brali, jak nawet nie mieli budżetów na to? Praktycznie nie ma ani jednego elementu w tym serialu, który byłby dobry. I to jest przerażające. E, jako ciekawostkę wam powiem, że podobno serial bazowo miał mieć sześć odcinków. Jeśli cztery odcinki wyszły tak źle, to ja nie chcę wyglądać, jak wyglądały sklejki, nie chcę wiedzieć, jak wyglądały sklejki sześcioodcinkowego, sześcioodcinkowej wersji. Tam to się dopiero musiało dziać, rany. Chociaż może paradoksalnie w tym sześcioodcinkowym może te relacje między bohaterami trochę lepiej wybrzmiewały, nie wiem. Ale tu zdecydowanie brakuje bardzo dużo rzeczy. Szkoda, że to, co się dzieje z Wiedźminem, w ten sposób wygląda. Mam nadzieję, że kolejny sezon... Słuchajcie, jak obejrzycie w ogóle moje recenzje tych głównych Wiedźminów z Henrym Cavillem, z Geraltem, to ja tam dużo narzekam na plastikowość, na źle prowadzoną historię, na y, wymuszoną opowieść, na dużo rzeczy mi tam nie pasuje. Ale jak teraz sobie porównam te Wiedźminy, Wiedźminy z Geraltem, ten serial główny, do tego, no to to jest klasa światowa. Ja, ja nie wiem, jak można było zrobić coś o tyle gorszego, <laughs> ale się da, jak widać. Po co w ogóle ten serial powstał? Mnie to zastanawia. Po co? W sensie, nie, i, ja nie wiem, no... <laughs> I najlepsze jest to, że ekipa, skracając ten serial z sześciu odcinków do czterech, była świadoma, że coś tutaj nie gra, że coś tu nie wychodzi, że coś nie działa. Byli tego świadomi, bo tego nie robi się dlatego, że ej, mamy świetny serial, skróćmy go do czterech odcinków. To tak nie działa. Oni musieli obejrzeć te sześć odcinków i stwierdzić, że mamy dziadostwo. Trzeba to skrócić. Czasami takie przemontowanie filmu czy serialu pomaga. Bardzo często pierwsze wersje filmów czy seriali, które są bardzo znane, w pierwszych wersjach montażowych są po prostu słabe i je trzeba przemontować, czy zrobić dogrywki. Zdarza się tak. To nie jest nic jakby złego i jest to często wliczane w budżety. Mm, wszelkie dogrywki, czy przemontowania, czy, czy różne cuda ratujące daną produkcję i często tą produkcję udaje się uratować. Tutaj jednak to wyszła, wyszła tragedia, więc ja nie chcę wiedzieć, co się działo w tych sześciu odcinkach. E, serial wygląda jak jakiś tani fanfic, po prostu e, nieprzemyślany, zrobiony na kolanie, na szybko. E, Brakuje tutaj duszy, brakuje tutaj serca w tym serialu, po prostu, no, słabi bohaterowie, słaba historia, wszystko słabe. Jak chcecie się pomęczyć, czy, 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 czy powyzłośliwiać, to polecam. Cztery odcinki to cztery godziny. Tak dużo czasu aż nie stracicie na to cudo. <laughs> Słuchajcie, dziękuję wam pięknie za uwagę i mam nadzieję, że kolejna produkcja, którą obejrzę, będzie o wiele ciekawsza niż to. <laughs> Trzymajcie się, cześć.